Witajcie w piątym odcinku gry PixARK. Ja oczywiście jestem Flothar i dzisiaj będziemy próbowali oswoić gargulca, a pewnie nic z tego nie wyjdzie. Ja już teraz to wiem, że wiecie, mam taki plan, ale pewnie na miniaturce i w tytule będzie kompletnie co innego. Ja się już przyzwyczaiłem, że jak sobie odpalam jakieś na przykład stare filmy z Arka, e, bo czegoś tam na przykład szukałem, to okazało się, że wiecie, mówiłem na początku co innego, a w tytule i w mini-, na miniaturce było co innego. Także zawsze jest to zaskoczenie, co dokładnie będę robił w tym odcinku i wy pamiętajcie, żeby wbić na serwer, ten tutaj, właśnie ten. Nazwa to jest flothar by by nitrado kropka net, czyli oczywiście sponsor tego serwera, za co oczywiście dziękujemy. I pamiętajcie, żeby wbić na G dwa, gdzie z kodem flothar możecie na przykład kupić takiego pingwina. Może nie takiego pingwina, ale taniej gry, czyli w sumie to jest prawie to samo. Tego pingwina, o, dobra, złożył jajko, dziękuję bardzo. Tego pingwina na przykład możemy rzucić i wtedy on jest bardzo zadowolony. Ostatnio oswoiliśmy trzy wilki, proszę bardzo, są trzy wilki. E, wszystkie oczywiście bez nazw są, bo w sumie po co mi nazwy, e, skoro i tak te wilki pewnie za niedługo umrą. I coś miałem jeszcze powiedzieć, aha, żebyście zostawili łapę w górę, jeżeli oczywiście seria wam się podoba i jeżeli chcecie więcej odcinków z tej pięknej e, gry, bo ja naprawdę miło spędzam czas, może jakiś stream. Miałem w sumie zrobić streama przedwczoraj, jak wy to oglądacie, albo trzy dni temu, e, ale wy-, wyszło, że nie zrobiłem. Taka, taka historyjka na teraz. Dobra, weźmy, schowajmy to jajko i pochowajmy te przedmioty, które nie będą mi raczej potrzebne i na przykład zrobiłem lodówkę, proszę bardzo. A, tylko że ta lodówka troszkę inaczej wygląda niż u moich sąsiadów, z tego co zauważyłem. Może to po prostu je-, jest jakaś inna nazwa? Dobra, na razie niech ta lodówka tutaj będzie, proszę bardzo. Chodzi o to, że ja zawsze mam problemy z jedzeniem. Dlatego teraz sobie weźmiemy, e, na przykład schowamy troszeczkę sztejków do lodówki i weźmiemy trochę mm, śniegu. O, i widzicie, przynajmniej to jedzenie, no, cztery godziny wytrzyma. Może nie za długo, ale zawsze coś. I mm, powiem wam, że tak, że przed chwilą czytałem odnośnie tego gargulca i po pierwsze podobno został znerfiony dość mocno jego e, prędkość poruszania się, także to, to będzie złe. Bar- a wiecie co, wezmę to zgniłe mięso, w razie gdybym skorpiona jakiegoś dobrego zobaczył. I drugą rzeczą jest to, że wyczytałem, że można go oswoić normalnymi strzałami, czyli tymi, które mam. Bo e, są oczywiście specjalne strzały do oswajania magicznych kreatur. O, widzicie? Także em, normalnie tych strzał powinienem używać, ale wyczytałem, że można te. Wydaje mi się, że to jest błąd na Wikipedii, ale nie będę robił tych strzał, no bo nie mam za bardzo jak aktualnie ich zrobić i spróbujemy po prostu z tym, co mamy. Także weź, wezmę sobie, odłożę jeszcze ten śnieg, bo w sumie nie jest mi kompletnie potrzebny. Okej.
A widzicie, błąd, nie da się z paska przy... przenieść od razu, um, od razu do tamtego miejsca. Dobra, czego ja potrzebuję? Siodła. Mam chyba siodło zielone z tego, co wiem, na Ptero. A, tylko gdzie jest to siodło? Przepraszam. Ja, ja byłem pewien, że to siodło tutaj jest. Zielone siodło na Ptero. Może gdzieś się już przełożyłem, albo po prostu już ten Ptero ma siodło, albo schowałem do jakiegoś dinozaura, bo wiem, że do Trajka coś chowałem przed chwilą. Znaczy przed chwilą, przed odcinkiem. I on ma czterdziesty drugi poziom, oczywiście to jest nowy, mm, mój nowy stwór, nowy Ptero, bo tamten umarł. W sumie co chwilę mi te dinozaury umierają tutaj, jeżeli wiecie, na coś mocniejszego się rzucę. Ale mówię, gargulec bardzo by mi się przydał, także okej, zjedz sobie. Możemy ruszać. I pytanie, gdzie ja chcę... Hmm. Może pozwiedzamy sobie przy okazji troszkę tego świata, na przykład tam polecimy. Bo widzicie, że ja mam tego dość mało, a fajnie by było odkryć ten magiczny biom gdzieś niedaleko domu. To by było całkiem fajne. Oczywiście pod C możemy zrobić sobie coś takiego, co jest naprawdę fajną rzeczą. O, i to jest chyba nowy podgatunek. Dokładnie, widzicie, to jest nowy gatunek Quetzala, Quetzala. Nigdy nie wiedziałem, jak wymawiać jego nazwę. Taka ciekawostka też. I tutaj mamy um, Magic Forest biom, a ja tego nie potrzebuję, bo tu się respią smoki, ale się respią także nowe, fajne inne stwory, które może was, zaraz wam pokażę, jeżeli się oczywiście uda. I tutaj występują także smoki. Miejmy nadzieję, że smoka... O, widzicie, o tym właśnie mówiłem. To jest ten nowy stwór. Proszę bardzo, jak ty się nazywasz, kolego? Tak, tylko z daleka wam pokażę. Fungus Beast, czyli em, grzybowa bestia. Pewnie tak zostało to przetłumaczone po polsku, albo troszkę inaczej. Tutaj coś jest. Soul Reaper, okej, Soul Reapera kojarzymy oczywiście. No, także to jest ten biom. Na razie do bestii fungusowej nie będziemy podbijali, bo niestety nie mam jeszcze odpowiedniego poziomu, aby cokolwiek, um, cokolwiek jakąś, wiecie, krzywdę mu wyrządzić. Ale na pewno wrócimy do gościa i spróbujemy go oswoić, jeżeli oczywiście będzie taka możliwość. Okay. O! Czekaj, jak ty się nazywasz? Chwila, co, co to jest? To jest jakaś wróżka, ale elemental. Wydaje mi się, że ten elemental występował, występuje na biomie tego T-Rexa. Oj, w ogóle mamy um, zamek. Zobaczymy, czy boss nadal jest w tym zamku. I kurde, wiecie co? Nie mam wody. W ogóle nie zabrałem wody ze sobą. O, dwa zamki są obok siebie. Pamiętam, że można było się przedostać od razu do bossa. Czekajcie, czy to było tutaj? Tam coś jest. Nie, tam, tam nic nie ma. Tutaj jest chyba to okienko. I tam od razu można chyba wejść do bossa i z nim zawalczyć. Ehm, próbowałem chyba kiedyś pokonać, chyba nawet pokonałem w pierwszym sezonie. Jeżeli zrobię magiczną różdżkę, no to na pewno e, spróbujemy pokonać tego bossa, bo no dużo expa za niego jest. O, to jest właśnie, to też chciałem wam pokazać. On się nazywa...
E, ta, tapajera, tapadżara, tapajara. No, jakkolwiek by się nie nazywał, to to właśnie też jest nowy, nowy gatunek, który został wprowadzony do gry. Już jakiś czas temu oczywiście, tylko wiadomo, ja też nie grałem trochę, więc dla mnie te wszystkie rzeczy są tutaj nowe. Okej, czyli mamy duży biom zimowy z masą dungeonów. Tutaj jest miedź. Ja nie potrzebuję miedzi, potrzebuję żelaza. A żelazo, z tego co wiem, występuje na biomie T-Rexowym. O, w ogóle tu jest... Ktoś ma dom. Okej. Kogo to jest dom? Bardzo ładny, kamienny, taki zamek troszkę. Dodoski. Okej. Rozumiem, że to jest tribe Dodoski. Można wlecieć do nich, zobaczyć? A, można. Mam nadzieję, że się nie obrażę, że sobie sprawdzę po prostu ich dom. Sprawdzimy, czy mają skrzynki zabezpieczone. Enter password. Dobra, wszędzie jest enter password. Za dużo w tym domku nie ma, ale przynajmniej z kamienia jest zbudowany. E, także chciało im się na pewno, czy tam może jednej osobie budować ten dom. Tam jest kolejny. Te, ten, ej, ten dom jest piękny. A nie, to nie jest dom, to jest dom dungeonowy chyba. Bo tam są jakieś stwory, ale ja jeszcze tam nie polecę. Z prostego powodu nie mam miecza, nie mam em, ironowych przedmiotów. A te ironowe przedmioty to jest podstawa, jeśli chcemy e, właśnie zwiedzać takie dungeony. A mam jeszcze chyba nawet miedziane rzeczy, więc e, średnio. Tutaj mamy zrzut. O, są Reaper i żaby. Hmm. Dobra, da, dacie mi rozpakować te przedmioty. Tam mamy jakiegoś raptora. Wiecie, żałuję, że nie ma... O. Okej, cześć żaba. Zero problemu. No, my kumple jesteśmy z żabami. E, dostałem magiczne strzały i dostałem jakieś schody, których będę mógł się kiedyś tam nauczyć na pewno. I kolejny. Christmas Pants Blueprint. Aha, czyli te blueprinty się dostaje. No dobra, ale my szukamy... O kurde. To jest siarka, prawda? I tu jest żelazo. Dobra, ja będę musiał tutaj przylecieć sobie. Bo brakuje mi teraz żelaza. I to dość dużo tego żelaza potrzebuję. A nie wiem nawet, gdzie jest ten biom, wiecie, z T-Rexami. Za bardzo. O, Soul Reapery, proszę się uspokoić. I mamy smoka. Tak, tak jak mówiłem, smok się respi na tym biomie. Oczywiście nie będę, nie będę nawet do niego się zbliżał, no bo... Wiecie, ten ptero jest fajny. Mój jedyny na razie ptero, więc szkoda by było go jednak tracić. Polećmy sobie gdzieś w tamtą stronę. O, wilkołaki. Nie, wilkołaków chyba się nie da oswoić, jeżeli dobrze pamiętam. Albo tego Ghost, e, Ghost Wilk? Nie, nie, nie wiem, jak on się tam nazywał, ale chyba też da się go oswoić. I on jest dość mocny, z tego co pamiętam. Mówię, ja sobie też wiele rzeczy na bieżąco przypominam, bo wiele rzeczy o tej grze po prostu zapomniałem. Ale naprawdę polecam sobie kupić, obczaić, bo bardzo przyjemna gra. Jezu, ile tu jest żelaza.
Wiecie, tak chociaż troszeczkę, nie? Tego żelaza zabrać do domu. Będę mógł sobie zrobić jakieś tam narzędzia. Okej, coś tutaj idzie? Dobra, będę na trzecie, trzecioosobowej kamerze, przynajmniej nic mnie nie zaskoczy, e, nic mnie nie zaskoczy i nic mnie nie zaatakuje. E, weźmiemy powiedzmy sobie z dwadzieścia ironu. Coś takiego, bo bym pewnie w mojej kopalni musiał się e, dokopać jeszcze głębiej, ale jeżeli mam tutaj na wyciągnięcie ręki to żelazo, to to aż szkoda nie wykorzystać tego. No i będziemy dalej szukali tego magicznego biomu. Ja wiem, że on się, on jest tam obok bazy tych wszystkich ludzi, tam, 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 tam daleko, ale chciałbym znaleźć jakiś inny. Chociaż w sumie, jeżeli to by był blisko domów wszystkich ludzi, to może tam będzie mniej potworów? No w sumie może tak być. O, mam, dostałem bramę. Brama Behemota. Ja jeszcze jej nie mogłem zrobić. A tutaj dostałem ją za darmożkę. Ile mam? trzydzieści sześć żelaza. Spoko. Też nie chcę za dużo, żeby mój, um, mój mącik się nie przeciążał. A co tam jest? Przepraszam. W ogóle dlaczego te raptory stoją w powietrzu? To jest chyba kwarc? A to jest mantis. A tam jest orzeł. No, dużo fajnych stworów. Ale dobra, e, widocznie wygląda na to, że jedyny biom, ten magiczny las, Mag- Magic Forest, e, respi się tam. Także musimy sobie troszkę polecieć. O, i tu są piramidy. Nie pamiętam, czy bossa zabiłem z piramidy, bo tam jest chyba taki skorpion. A nie, jeden, czekajcie, boss jest na górze, taki elitarny skorpion, jeżeli dobrze pamiętam. Ale drugi boss jest na samym dole i pamiętam, go biłem bardzo, ale to bardzo, bardzo, bardzo długo. No, to sobie teraz przypomniałem. I tutaj mamy kolejny biom, na którym występują właśnie takie trójgłowe psy, cyklopy, minotaury. E, nie wiem, czy coś jeszcze jest, możemy w sumie sprawdzić. O, Fire Elementale. Uuu, co to jest? Czym ty jesteś, kurde? Wow! Ale fajnie wyglądasz. To wygląda jak taki zły Fire Elemental. O, i mamy jeszcze Stone Golemy. No, także będzie na pewno co, co robić, będzie co zwiedzać. O, i pamiętam, była taka taktyka, że trzeba czekać po prostu, to chyba zostało już załatane dawno, że się czekało obok i z tych stworów wypadają zawsze dobre przedmioty. Jest jakaś tam szansa na to. Więc można sobie poczekać i po prostu pozbierać przedmioty. Nawet na, z pierwszym poziomem nawet można to zrobić. Tu jest boss, jeżeli dobrze pamiętam. Albo i nie. Nie no, tu powinien być boss. Tu powinien sobie latać taki ogromny, ogromna śmierć. Ale z jakiegoś powodu go nie ma. Dziwne. Dobra, ale przynajmniej mam już odkryte miejsce, gdzie jest ten biom. O, i tu jest kolejny biom, którego nie miałem na podstawowej mapie w sezonie pierwszym. I tu się respią zubaty.
Yy, pancerniki. Okej, tak patrzę co tu... Tak, to jest pancernik. I to wygląda naprawdę jak zubat. Zobaczcie sami. No, jak taki zubacik. E, są także tutaj pandy, jakieś takie dziki albo coś w tym stylu. No na tym biomie mnie w sumie nie było za bardzo, więc fajnie, że też się... O, trajk na sto dziesiątym poziomie. O, tam widzicie, jest taka bestia fajna. Także tutaj też sobie na pewno coś oswoimy. Ale my <laughs> nadal szukamy tego biomu. Nadal to jest jedno i to samo zadanie. Ty, ładny... Ej, kurde. Aż, aż wiecie co? Żałuję, że się tutaj nie o, gdzieś nie osiedliłem. Tutaj, w tym rejonie. Przecież to tak pięknie wygląda. Jest dużo trajków. Są jakieś domy, które można by było już, wiecie, użyć jako gotowce. No. Piękne. Piękny teren. W ogóle są osoby, które wbijają na serwer i mówią, że nie, nie ma już miejsca do osiedlenia się. Że gdzie ja mam zbudować dom, skoro nie ma miejsca. A wiecie, jeżeli wszyscy się pojawiają dokładnie w tym samym miejscu, to tam już rzeczywiście nie ma miejsca, więc polecam po prostu respić się w innych lokacjach. Przecież to oswoisz ptero, to będziesz mógł sobie latać gdzie chcesz. I znowu jest ten biom. A pamiętam, jak mi było smutno, że go w ogóle nie było. Kier- kiedyś to było. Ty chyba jesteś agresywny, z tego co pamiętam. Tu mamy portal. E, dobra, zwiększę ci staminę, bo z tą staminą jest bardzo średnio. Stegozaur! Chwila, czy w grze w ogóle był stegozaur? Ty, jakoś... Czy w grze był, w Pixarku był stegozaur od samego początku? Kompletnie zapomniałem o tym dinozaurze. No, aż się zdziwiłem, że tutaj jest. O, zielony zrzut. I mamy tutaj te gryfy. O, i mamy Magical Forest. Nice. Ty, nie było stegozaurów. Czy były? Nie wiem. Na, naprawdę nie wiem, jak to było. Ojeju, tu są te pająki. To jest biom, którego bardzo nie lubię i mam z, z nim złe wspomnienia, ponieważ na pierwszym sezonie, jeżeli nie oglądaliście, obok takiego zielonego zwykłego biomu właśnie zrespił... O, jest gargulec. Em, obok właśnie tego zwykłego biomu zrespił mi się ten. Przez co nie, po prostu umierałem bardzo często od pająków. No dobra, i teraz musimy coś zrobić z gargulcem. On się, widzicie, zamienia w kamień. Co jest całkiem zrozumiałe. Są w ogóle nowe podgatunki pająków, z tego co widzę, patrzcie. Pyk. Tam jest jakiś chyba ognisty jeszcze pająk. Troszkę pozmieniali spawny, bo pamiętam, że ognisty pająk się respił. Tak, Fire Spider się respił na tym biomie, gdzie są te trójgłowe psy. Także zaszło troszeczkę zmian. Ty chyba mnie nie atakujesz, prawda?
No, wy jesteście miłe dla mnie. I tutaj mamy te gargulce. siedemdziesiąty poziom. Powiem wam, że to jest bardzo dziwne, bo ja pamiętam, że gargulce kompletnie się nie ruszały. I można było je bardzo łatwo oswoić. A tutaj zobaczcie, one sobie latają wszystkie. I tyle tych gargulców jest. Wcześniej był problem, żeby znaleźć jednego. Sorry, że ja się tak tym wszystkim jaram, ale po prostu dla mnie to są kompletnie nowe rzeczy. Ty masz torpora normalnie? czterysta czterdzieści pięć. Co, lecisz za mną? O, widzicie? On jest bardzo wolny, ten gargulec, także można go oswoić. Dobra, spróbujemy go zabrać na jakiś teren, który znam. Okej, chodź, chodź. O, nie, nie, gargulcu. Panie gargulcu, wiem, na czwartym poziomie, ale fajnie by było po prostu go oswoić. No, chodź. I te pająki. Eee, ohydne. Tyle nieprzyjemnych wspomnień z nimi mam. Dobra, wylądujmy sobie tutaj. Nic mnie nie powinno zaatakować. A jeżeli mnie zaatakuje, no to trudno. Pyk. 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 O! Zostaw mnie. Zostaw mnie, odwal się ode mnie. O, raptor. Na jakimś osiemdziesiątym poziomie. Nice. Co tu jest? Sarko. Dobra, tu jest Sarko. Nie, nie ma Sarko. I gargulec zaraz za mną jest, więc jeszcze parę strzałek i zobaczymy, czy można go oswoić czymś zwykłymi. Chociaż jeśli mam być szczery, no to nie, nie, nie można go oswoić. Ale wiecie, wyczytałem to na Wikipedii. Nie wiem, czy oficjalnej, czy też nieoficjalnej gry, więc... Wow, możemy to sprawdzić. Pyk. A mam bardzo dużo strzał jeszcze z poprzedniego filmu. E, więc... O kurde, tam jest Sarko. Ja chciałem go oswoić, ale może nie teraz, nie w tym momencie. O, tam jest pająk. Okej. Dobra, cały czas on będzie za mną leciał, prawda? Tak, gargulec. Zostaw! Nie, umarłem już. Chodź, e, pasyw. Dobra. Ech. Okej. Ale mi przypierdzielił. Teraz jak wygląda twój torpor? czterysta czterdzieści pięć. No, czyli tak jak mówiłem. Jest błąd na Wikipedii, bo jest napisane, że można zwykłymi strzałami go oswajać. Ale wiecie co? On chyba ma mniej trochę zdrowia już. Bardzo mało. A nie, czterysta osiemdziesiąt cztery, czyli zdrowie także mu się przywraca. Kurde, no ja mam niby te strzały, ale pięć magicznych to nie jest zbyt dużo.
Bym powiedział nawet, że to jest bardzo mało. Hmm. No, chodź, chodź, chodź. Mo- może coś się, coś się uda zrobić. Wiecie, te pięć, pięć strzał starczy. O nie, nie, nie. Kurde, nie, nie ma tak, że ty się cofasz do domu. Jak już próbujemy, to próbujemy z gargulcem. Chociaż wyczytałem właśnie też na Wikipedii, że jego prędkość e, zmniejszyli z trzech tysięcy na sto osiemdziesiąt albo sto czterdzieści. Także to jest ogromna zmiana. Jeżeli on będzie tak wolno latał, tak jak teraz, no to, to już nie będzie opłacalny em, do oswajania. Kurde, znowu stracił agro. Czyli w tym odcinku zwiedzanie biomów e, i próba oswojenia gargulca. Czy to jest ciekawy odcinek? Bardzo ciekawy. Wiecie jak jest, nie? I naj, najlepsze jest to, że straciłem... W sumie, czekajcie, straciłem ptero, ale ptero to tam oswoimy. E, trochę strzał trujących, ale poza tym chyba nic takiego nie straciłem. No. Tak, ni- nic takiego nie straciłem, bo przedmioty tutaj, te, które mamy na pasku, to zawsze się e, zachowują. E, szkoda, bo jeden głupi ruch w, w złym miejscu wylądowałem, a zastanawiam się, czy była jakaś tam szansa, nawet minimalna, że po prostu oswoimy tego gościa. No ale teraz będę musiał, wiecie, wskoczyć na trajka. Zademonstruję wam, co się będzie teraz działo. Za chwilę zakończymy po prostu ten odcinek. Krótki, wiem, zdaję sobie z tego sprawę, ale wiecie, on nie miał się tak kończy, zakończyć, a z drugiej strony em, chyba nie chcecie po prostu oglądać, jak zrobię trujące strzały i kolejnego ptero sobie oswoję na jakimś takim normalnym w miarę poziomie. I strzały jeszcze trujące sobie zrobimy. Może zrobimy też niedźwiedzia. Albo poekspimy na niedźwiedziach w kolejnym filmie. Zobaczymy, coś ciekawego na pewno wymyślimy. Wiem, że wielu z, wielu z was chciałoby, żebym, wiecie, już oswajał T-Rexy i tak dalej, ale z drugiej strony ja się nigdzie nie śpieszę z tą serią. Chcę sobie na spokojnie pograć, chociaż, wiecie, już mam... Bronto, jesteś moim ulubionym dinozaurem, proszę nie niszcz mi bazy.
No, także... Czy, czy, zastanawiam się, czy ten odcinek mógłby się zakończyć jeszcze gorzej. <laughs> Właśnie straciłem wszystkie dinozaury. Oprócz Triceratopsa, które oswajałem przez ostatnie parę odcinków. No PixARK jest trudną grą. Teraz mnie już nie atakuje, prawda? Sauropodzie. Okej. Także dziękuję wam za uwagę. Zostawcie łapkę w górę na pocieszenie, co? Bo to, to co się tutaj stało, to jest jakiś żart chyba. Przez przypadek ja go zaatakowałem. Ja, ja nie chciałem naprawdę mu nic zrobić. Pozbieramy sobie przedmioty. Oswoję pewnie jakieś wilki. A przynajmniej postaram się oswoić. Może pingwina oswoimy, bo w sumie nie, nawet nie wiem, jakie ma na razie zastosowanie ten gościu. No i będę musiał na pewno zbudować większe mury, aby takie, e, takie rzeczy już się nie zdarzały. siedemnaście tysięcy torpora potrzebuję, aby go uśpić. Albo trzeba mieć, który poziom? siedemdziesiąty, żeby go nakarmić i go oswoić. A na razie po prostu on będzie sobie wchodził po moim domu. Ta, wejdź na, <laughs> wejdź na dach i go najlepiej zniszcz. Ojejku, zastanawiam się, czy coś mi tutaj zniszczył, ale chyba nie. Bo widziałem tam po prostu jakieś obrażenia, ale on chyba bił po prostu inne dinozaury, a nie mój dom. Także dziękuję wam za uwagę. Sorry, że ten odcinek tak się potoczył. Ale no nie miałem na to za bardzo wpływu, po prostu. Do zobaczenia jutro o osiemnastej. Na razie. Cześć!